Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka.
Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Ta, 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 ta. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Ta, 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 ta. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Ta, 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 ta. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Ta, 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 ta. Bo wszystkie kaczki lubią wodę, w niej uwielbiają kąpać się, kochają pływać i nurkować, wesoło kwakać i trawkę jeść, bo wszystkie kaczki lubią.
Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki.
Iść, ciągle iść w stronę słońca, w stronę słońca, aż po horyzontu kres. Iść, ciągle iść, tak bez końca. Widać jeden przebudzony właśnie
Raz poszła więc do fryzjera.
Ty jesteś ruda, zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, zielona ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda. Ci na dole też, albo ruda.
Poproszę o kilo sera.
Kaczko, tutaj nie ma sera. Trafiłaś do fryzjera. Co najwyżej mogę ci przystrzyć kuperek.
Ty jesteś ruda,
Tuż obok była apteka.
Okulista nie widzi, urolog się wstydzi, psychiatra je myszy jak kot. Chirurg bez serca ma czerwony nos, on może skalpelem zmienić los. Daleko od noszy, od noszy najdalej.
Poproszę, poproszę mleka pindeka.
Kaczko, tutaj nie ma mleka, tutaj jest apteka.
Daleko od noszy, od noszy najdalej. Nie choruj, odbijaj szpital.
Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Kaczka dziwaczka? Ja nie mam znaczka. Gryzły się kaczki okropnie.
A niech, a niech tą kaczkę gęś kopnie.
Everybody in the world likes chocolate. Mm, we love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy, makes you mad. We don't care about that. Come on. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Everybody say a chocolate. Everybody say a chocolate.
A choco choco. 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 A choco choco.